Największą niespodzianką było to, że udało się nam rosnąć tak szybko i to praktycznie we wszystkich liniach biznesowych. Udało się nam pozyskiwać około sto tysięcy klientów kwartalnie, co jest, wydaje mi się, bardzo dużym osiągnięciem. Przyrost akcji kredytowej wyniósł osiem miliardów złotych w bardzo zrównoważony sposób we wszystkich liniach biznesowych, które, które w banku są. Przyrost depozytów był na poziomie pięć miliardów złotych. Tutaj oczywiście nasza bankowość detaliczna zgarnęła dużą część tego przyrostu, więc no, w, jeśli są to niespodzianki, to ja bym powiedział, że takie bardzo pozytywne i przyjemne niespodzianki. To jest jakby realizacja strategii banku. Trochę niespodzianką jest to, że, że realizujemy ją w stopniu trochę lepszym niż, niż zakładaliśmy. Ja mam nadzieję, że ten nasz trend trochę wyróżniania się wzrostowo na rynku się utrzyma i, i będziemy w ten sposób postrzegani przez klientów, co pozwala nam, pozwoli nam jakby no, kontynuować albo jeszcze bardziej wzmocnić ten, ten trend wzrostowy. Ja mam nadzieję, że, że ten wzrost będzie się utrzymywał w drugiej połowie roku, może nie aż tak bardzo dynamiczny, no bo jednak nasi konkurenci to są znakomite banki i pewnie też przystąpią do walki o klientów, natomiast mam nadzieję, że te trendy wzrostowe we wszystkich liniach biznesowych banku uda się nam kontynuować. Ja myślę, że jeżeli ponad pięćdziesiąt procent klientów będzie obsługiwanych bez kontaktu z oddziałami, no to myślę, że to będzie taki ten, ten break-even point, tak, że, że od tego momentu jakby no bankowość elektroniczna jest dominująca. Myślę, że bardzo blisko tego punktu jesteśmy. To jest też bardzo dobre pytanie, bo czy bankowość directowa może w pełni zastąpić taką bankowość tradycyjną, e, oddziałową? Wydaje się, że to jest różnie w różnych segmentach. Jeśli chodzi o segment e, takiej bankowości detalicznej, to tutaj, tutaj te zmiany następują dużo szybciej. E, jeśli chodzi o segment działalności korporacyjnej, to tutaj e, raczej pewnie ten tradycyjny model account managera i kontaktu bezpośredniego z klientem no, do końca nigdy nie zostanie wyeliminowany. Aczkolwiek oczywiście rola kanałów bezpośrednich w, w segmencie bankowości korporacyjnej również, również bardzo mocno rośnie. Technologia jest rzeczą łatwiejszą do zmiany, natomiast to, co zmienia się dużo szybciej, to są nasze przyzwyczajenia, bo jeśli jesteśmy do czegoś przyzwyczajeni, to zmiana, zmiana tych przyzwyczajeń chwilę nam zwykle zajmuje. Natomiast akurat jeśli chodzi o bankowość bezpośrednią, bankowość elektroniczną, no te zmiany następują, powiedziałbym, bardzo, bardzo szybko. Wydaje mi się, że, że tutaj jakby taką branżą, która jest bardzo directowa, bardzo mobilna, to jest branża telekomunikacyjna, szczególnie operatorzy telefonii komórkowych. Wydaje mi się, że jeżeli szukać analogii albo szukać doświadczeń, no to, no to chyba z tej strony.